Yo, yo, yo! Siemanko, witam na kolejnym Trade Recap. Jest to Trade Recap z dnia poniedziałkowego. Tym razem nie pechowy poniedziałek, tylko na plus. Zapraszam. Trade Recap. Pokażę wam, co się dzisiaj stało. Na New York dostaliśmy tutaj low resistance liquidity. Spadło. Ogólnie spadek. Ogólny spadek. Wiecie co? O, tendencja spadkowa. Tutaj wybiliśmy się z tej tendencji spadkowej. Tutaj znowu się cofnęli. No znacznie wybiliśmy się, przepraszam bardzo. Po prostu delikatna korekta. Teraz powoli, powoli wracamy do tego szczytu. To podobne dojście. O. Pyk. Pyk, pyk. Pyk i tyk. Do tego szczytu. Przez jutro prawdopodobnie long. Nie wiem w sumie. Nie wiem, nie wiadomo jeszcze. Nie, zobaczymy, jak się będą świece, ale pokażę wam, co dzisiaj zagrałem. Nie po tych spadkach. Liczyłem na kolejne spadki, no, a co innego. Pamiętajcie, trend is your friend. To jest takie przysłowie. Więc zagrałem taki spadek. Jest tu, czemu jeszcze jakby były pytania, czemu tak późno zagrałem 18, jak poniedziałek, ja w pracy byłem, więc niestety Matrix dalej w pracy, lecz powoli, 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 małą cegiełeczką uciekamy, uciekamy. Więc co zagrałem? Widziałem tutaj spadek, to jest spadek, pyk, odbicie się w górę, niezrespektowanie tutaj tego wzrostu i padnięcie. To jest fair value gap na minutówce. Disrespektowało tego fair value gapa. Dało to świecą. Po tej świecy dokładniej wchodzę w trade'a. Trade całkiem w porządku. No, bardzo w porządku oczywiście. 20 pipsów weszło prawie, że no można uznać, no po break even oczywiście. Break even tutaj walnęło, więc oczywiście dałem sobie stop lossa, już bym po prostu nie był stratny. Więc break even walnęło perfekcyjnie wręcz.
Take profit. Jest to świetna informacja, 20 pipsów, 5,76. Jest to ponad 1% mojego aktualnego stanu konta, więc procent do procenta i się wytworzy. Fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Więc bardzo fajny trend. 600 zł. Powoli nauka, nauka. Dużo było pytań o to, czemu. No w sumie dużo pytań, dwa pytania. Dziękuję bardzo za wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcję. Dziękuję bardzo. Bardzo to doceniam. Lecimy pod subskrypcji. Taka jest cel. Może do końca nawet roku, może się uda. Taki jest mój cel. Oczywiście mam żart dla wytrwałych na koniec, jak zawsze. Co mówi piekarz? Tak, co mówi piekarz, gdy dziewczyna podrywa? Ale mi pani lebia. <laughs> Like, subscribe. Please, please, please subscribe this channel. Hello.